Firma Szewczak została założona w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Założył ją mój ojciec, Robert Szewczak. Ja swoją firmę założyłem dwanaście lat temu, w dwa tysiące dziesiątym roku. Zajmujemy się pracami żelbetonowymi na terenie Warszawy, czasem w innych miejscach w całej Polsce.
Z firmą Szewczak współpracujemy już piąty rok. Przez te pięć lat znaleźliśmy sporo wyzwań na budowach. Głównym wyzwaniem było zarządzanie parkiem maszyn. W odpowiedzi na to wyzwanie wdrożyliśmy nową platformę akumulatorową nuron razem z aplikacją OnTrack. Dzięki temu kierownicy budów na dzień dzisiejszy mają szybki, łatwy dostęp do zarządzania swoimi narzędziami i bardzo bezpośrednio i szybko mogą je wydawać pracownikom na budowach.
Przyjechało do nas sto urządzeń akumulatorowych nuron, które przyspieszają naszą pracę i jesteśmy z nich bardzo zadowoleni.
Wybraliśmy firmę Hilti, ponieważ z własnego doświadczenia wiem, że jest to najlepsza firma na rynku.